Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić nieskończoność bloków diaksowych lub innych bloczków. Będą nam potrzebne dwie pochodnie, na przykład dwa bloki, na przykład ja wybrałem stone, 6 czerwonych proszków, można więcej lub mniej, jeden lepki tłok, bo bez niego się nie uda. Na przykład blok, ja wziąłem, żeby kopiować blok diamentu. Kładziemy tu blok diamentu, dajemy redstone i coś takiego się dzieje. Na przykład bierzemy dirt. Ja wziąłem dirt i coś takiego. Czasem się może coś, ale widzimy, się kopiuje. Oj, sorki. No. Widzimy. Dobrze. Teraz wam pokażę wykonanie, jak to zrobić. To bierzemy, jak tutaj jest pokazane. Tak jak żeby... No dobra, myślę z tym. Kładziemy raz, dwa, trzy i tutaj. I kładziemy tu dwie pochodnie, tak? Tutaj na przykład, o, ja wziąłem tu i tu. Kładziemy tu lepki tłok, widzimy, że coś się takiego dzieje. Kładziemy tu, cyk. I świetnie. Dobra, jeszcze dzisiaj wam zaprezentuję, jak zrobić pułapkę łatwą na potworki. Ale to jest takie bez sensu. No fajnie. No. Bierzemy żelazne drzwi, będą do tego, bo to jest niepotrzebne, to też, to też, to też. I woda będzie nam potrzebna. To jest chyba, a jeszcze jeden na przykład blok, to wezmę. Tam, o. Dobra. Jak mamy już to, to kładziemy jeden i musi być tak. Każdy musi być z takiej strony. Jeśli tu wejdziemy, to jest zamknięte, tak? A jeszcze ja wam zaprezentuję, to muszę jeszcze wam pokazać, jak to działa, na przykład na clipper. I później trzeba zrobić też coś takiego, znaczy jak to się mówi, o, cyk, musi być coś takiego. Wlewamy tutaj wodę lub lawę, ale najszybciej to by było lawą, ale dobra. Też można lawą, od razu mówię. <clears throat> I dać wszystko dzieje się, tak? Wkładziemy tu kliperka. Aj, sorki, nie wiem. Oj, coś nie chce spać. Długo. Ale widać, że się duszą. To nie jest przez klocek. Nie walę czymś.
Dobra, sorki. Jeszcze raz. Bez zombiaków. Bez tych. Coś takiego. Dobra, użyjemy do tego lawy, bo on się zbugowała, ale dobra. Użyjemy do tego jednak wody i tak. Zombiak. A jeszcze wpiszcie w komentarzach, czy jaki program do montowania, żebym usunął na przykład jakąś rzecz i aj, zbugował się. Jeszcze raz. Trzeba go wepchnąć. O, widzimy? No. No. Się dusi. No to nie musi być trudne. Tylko tak szybciej by było. To jest... O, teraz na przykład. O, tu biało, tu wisiał, tu jest szybko. I ten. No. I właśnie, i piszcie w komentarzach, jaki jest program fajny do montowania. Pokażę wam jeszcze ostatni, na przykład latarnię. Jak umiecie zrobić, to jest taki dodatkowy coś tam. Blok żelaza bierzemy lub blok złota lub blok diamentu. Bierzemy magiczną latarnię. To może być tak lub tak. To może tak na razie, klik. 3 na 3 lub tak. A i będę jeszcze dodawał survival, jak będziecie chcieli to. Nie musi być tego lub tego, tylko że to jest tak. Powinno się dołączyć latarnia. A żeby tutaj też można zrobić na ciemno, no w sumie. I patrzcie, też mogę wam pokazać, żeby tak ładnie wyglądało. To na przykład złoto, diaks, to na przykład można zrobić tak. Diaks, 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 tu diaks. Też może być tak. No. I no, i też można zrobić przecież. Działa, powinien działać. No. Chodź, połącz się. No, wiecie, to taki ten. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Siemka.